Cześć, witajcie. Ja oczywiście jestem Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film serii World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku chciałem z wami porozmawiać na temat operacji zdobycia Dunkierka. Jak wiecie, ciągle mamy operację na zdobycie trzech pojazdów. Operacja trwa od 14 lipca do 28 lipca, także jeszcze trochę czasu mamy. I teraz pytanie powstaje, który pojazd wybrać? Powiem wam tak, oczywiście ten ostatni, który tutaj widzicie, znaczy tak, najpierw zacznijmy od tego, ile musimy zdobyć punktów. Punktów musimy zdobyć 300, tak jak tutaj jest napisane. No i oczywiście przyznawane są punkty za PD. 5 punktów zdobywamy za pierwsze miejsce w swojej drużynie pod względem zdobytych PD. 3 punkty zdobywamy za drugie i trzecie miejsce. No i jeden punkcik za czwarte i piąte. Tak więc, cóż, operacja, jeszcze tutaj chciałem podpowiedzieć, że operacja zdobycia nie jest powtarzalna, czyli nie będzie to tak jak było kiedyś, że po prostu zrobiliśmy tę operację, wybraliśmy sobie pojazd i później kolejny raz mogliśmy wybierać kolejny pojazd. Tutaj po prostu wybieramy jeden pojazd i kończy nam się operacja. Ja operację skończyłem chyba przedwczoraj. Powiem wam, że nie jest wcale trudno. Pojazdy może nie są jakieś nie wiadomo jakie. To jest trzeci tier i mamy tak Sextona pierwszego, czyli artylerię. Tak? Nie, czekajcie, to jest niszczarka. Nie, co to jest? Nie, arta, tak, arta, to jest arta. Sexton 1, o tego znaczka nie zauważyłem. Jest to angielska arta. Później mamy niszczarkę Paka 40, jest to Francuz. No i mamy jeszcze PZ-cika T15 i jest to lajcik. Tego lighta znajdziecie u mnie na kanale Wokół Hincula. Bardzo przyjemny pojazd, szczerze wam powiem. Paka zaraz wam zrobię wokół Hincula i zobaczycie ten pojazd, przedstawię. Arty, sorry, wam nie pokażę, z tego względu, że nie jestem artylerzystą, jak wiecie. Niezbyt mi się podoba gra, ale patrząc, zobaczcie na tego Sextona. Tutaj pojazd jest dość ciekawy, bo tak, koszt tego pojazdu chyba jest najdroższy z tych wszystkich trzech pojazdów. Mamy aż 1250 golda. Punktów wytrzymałości 140. Losowanie jest do piątek, ale na co tutaj można by było zwrócić uwagę? Zobaczcie, prędkość maksymalna 40 km na godzinę. Moc silnika 390 koni, to jest sporo. Prędkość obrotu 24, prędkość tutaj niby wieży 16, tylko że wieży nie ma. Ale tak, pancerz kadłuba, zobaczcie, 51, boki ma 32 i tył 38, to jest w miarę dobrze uzbrojona arta. I działo 87,6 mm.
Z uszkodzeniami średnio od 210 do 350. To jest naprawdę masakryczne uszkodzenie, jeżeli chodzi o trzeci tier, tak? Amunicja 112 sztuk, penetracja pancerza, no to tutaj arty mają zupełnie inną tą penetrację i szybkostrzelność prawie 7 pocisków na minutę. No i tutaj zobaczcie, co jest ciekawe. Dodatki premium, jeżeli chodzi o zarabianie w srebrze, aż 81%, naprawdę niesamowita wartość, jeżeli chodzi o bonus do zarabiania. Do szkolenia troszeczkę gorzej, 60%. Tak więc Sexton, sorry, tak się nam prezentuje. I teraz zobaczmy sobie Paka. Paka wam przedstawię wokół Hincula, także ja jakbym miał, szczerze wam powiem, jakbym miał wybierać z tych trzech pojazdów, wybrał chyba bym ten pojazd. Oczywiście Paka posiadam, ja dostałem równowartość maszyny, tam chyba 300 coś, czy nie pamiętam, 400 srebra, nieważne w każdym bądź razie. Pojazd posiadam, także wybrałem jeszcze raz Paka, za co dostałem sreberko. I co tutaj w tym pojeździe jest ciekawe, zobaczcie, działo 75 mm na trójce, też naprawdę bardzo potężne. Z uszkodzeniami średnio od 83 do 138. Bardzo dobra penetracja, ale zasięg spota, zobaczcie, 400 metrów, nawet niektóre ósemki, dziewiątki nie mają, jeżeli chodzi o niszczarki takiego spota, jak właśnie ten Francuz. Tutaj jeżeli chodzi o zarabianie, trochę kiepsko jak na pojazd premium. I tylko 30% mamy, także niewiele. Jeżeli chodzi o szkolenie, 60 jest, także w miarę rozsądnie i dobrze. I teraz tak, co tutaj taką jego wadą można by powiedzieć, że jest? Na pewno prędkość maksymalna, tylko 24 km na godzinę, także niewiele. Zobaczcie, moc silnika 91 koni, naprawdę nie jest dużo. No i obrót 37 stopni na sekundę, tutaj mamy 44 niby wieża. Pancerz mamy 40 przód, boki 20 i tył 40. I teraz zobaczmy sobie jeszcze PZ-cika. Czołg lekki, bardzo szybki. Zobaczcie, prędkość maksymalna 60 km na godzinę i koszt tego pojazdu to jest 900 sztuk złota, także na pozycji drugiej, bo Sexton jest jako najdroższy pojazd, później jest właśnie PZ, no i później na końcu PAK. I teraz tak, co my tutaj mamy? Prędkość maksymalna 60 km na godzinę, jak na lighta, bardzo dobra. Pancerza tutaj zbytnio nie mamy, to jest chyba normalna sprawa. Zobaczcie, prędkość obrotu 46, prędkość obrotu wieży 44, także tutaj jest naprawdę fajnie. Działko 37 mm, także nie możemy się spodziewać tutaj nie wiadomo czego. Zasięg spota 350 metrów i też z losowaniem do piątek. Premia do zarabiania 50% i do szkolenia 60%.
Dobra, tak to mniej więcej nam się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te pojazdy. I teraz, który wybrać? No ja mówię, ja bym wybrał Paka, pojazd można powiedzieć najbardziej uniwersalny. Dobre uszkodzenia, w miarę, powiem wam, że nie ma tam jakichś tam takich problemów, jeżeli chodzi o tą prędkość. Jest wolny, ale da się przeżyć. Zresztą sami zaraz zobaczycie wokół Hincula, ten pojazd wam też przedstawię i sami zdecydujecie. PZ-cika znajdziecie, też jest wokół Hincula, a Sexton, mówię, nie mam go, raczej nie będę miał, także trudno mi jest powiedzieć, jak dobrze wiecie, jeżeli nie mam doświadczenia, <clears throat> nie grałem danym pojazdem, nie wypowiadam się i nie będę po prostu wymyślał. Także cóż, taki szybki filmik i teraz przejdziemy sobie do paka FCM-a 36 PAK 40 wokół Hincula.